Hej wszystkim, z tej strony BertucH i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Limbo. O, aha, tak mieliśmy to zrobić, dobra. Musieliśmy to zrzucić. Tak, żeby sprecyzować to, co powiedziałem na początku serii, w pierwszym odcinku. Limbo to nie jest miejsce, gdzie się nienarodzone dzieci trafiają, które umarły, tylko właśnie miejsce pomiędzy niebem a piekłem po prostu. Nie wiem, gdzieś słyszałem, że o dzieciach było i przez to, kurde, mi się tam pomyliło. No i to jest praktycznie jego takie miejsce. Oj, no nie, nie właśnie to jest takie miejsce, które ma symbolikę. Hopla i hopla. No nie, kurde, panie, nie właśnie do wody. Woda i umieranie przez wodę to jest właśnie jego strach przed wodą. I przed utonięciem praktycznie. A, dobra, tu już wiem, co trzeba zrobić. Trzeba go tutaj rzucić, bo inaczej to by się na nas zapadło, jakbyśmy tam wpadli. No, tutaj nam prezentuje mechanizm. Mianowicie te takie jakby, nie wiem, larwy. Oj, dobra. Tak, teraz tutaj trzeba będzie zapamiętać mniej więcej, jak to nam się uaktywniało. Oj, co? Dlaczego ty poszedłeś w tą stronę? Frajerze. Hopla i hopla. Dobra. Nie, kurde. Tutaj przypadkowo klikam te strzałki, których nie powinienem wciskać. No i tak, jak widzicie tutaj właśnie ten... No nie, zapomniałem. Tutaj jest ten przycisk na środku, a tam był po bokach. Więc dlatego trzeba będzie zapamiętać, bo tutaj będziemy musieli to użyć. O. I hop. No i kurde, jak ty żeś tego nie przeskoczył, panie? Dobra, teraz się udało, kurde. Trzeba teraz tutaj przejść sobie. Hop i hop. No bo to się teraz na nich zapadnie.
Jak będą mi tutaj z tymi strzałkami do mnie strzelać. Dobra, teraz znowu trzeba tutaj przejść. Nie zabijając się, no frajerze, dlaczego mi skaczesz? I co, pewnie od nowa? O nie, dobra, na szczęście. No, kurde. To przypadkowo naciskam strzałkę w górę. No, to jest gites. Gitesos Majonesos. O, teraz tutaj będzie miejsce, które mnie wkurzało. No, złaź tego i tutaj to pchaj, to ci ciągnij. Teraz tak, tutaj musimy to... No, nie! O Jezus. No, tutaj musimy ten wagonik przenieść. Teraz musimy wejść po drabinie. Teraz musimy wejść po tym. Uważać tylko, żeby to nam się nie wbiło. O kurde, żebyśmy się nie wbili w to. No złaź tego, ja pierdzielę. No i dół. Tak to mi kurde skacze z tej drabiny, a tak to mi kurde łazi. Nie chcę zejść. Dobra, jeszcze raz. Hopla. No, nie. To musi nam kliknąć. No, to musi nam kliknąć, powiedziałem. Dobra, kliknęło. Okej, teraz musimy tutaj szybko wskoczyć. No, wskoczyć mówię szybko. No, co za frajer. Dobra, teraz się powinno udać. Hop. Jest, dobra. To musi znowu nam kliknąć. Dobra, teraz tutaj. Teraz szybko przejedziemy tutaj sobie. O Jezu, to mnie prawie zgniotło. No jak widzicie, też tutaj są takie tereny, takie zabudowania teraz. No i... No dobra, znowu jest las praktycznie. Patrz, jak się nam dorwał do głowy. Do mózgu się nam wżarł. I teraz tak, to jest taki kontrolujący nas robak, który zmienia stronę, jak tylko światło zobaczy. Tutaj możemy przyspieszać albo skakać. Dobra.
A co trzeba było przeskoczyć? Trzeba mu pomóc trochę. Jak widzicie, te właśnie robale chcą zjeść tego naszego kontrolującego. Tą, nie wiem, pluskwę, larwę jakąś, tego magota. No co teraz trzeba zrobić tutaj? No co jest? Dawaj go tutaj, ciśnij wieprza. No i tutaj praktycznie zakończyłem drugi odcinek. Aha, dobra, tutaj trzeba będzie teraz zrobić taki coś, taki myk, żeby tą żabę nam... By ta żaba nam po prostu przeszła. Hop. Ej, no co jest? Kudy? Wyrąbała i kudy sobie poszła z powrotem. A, no. Chyba musimy przejść po prostu w tą stronę. A, jeżeli tylko on mi nie będzie skakał zawsze. No, mówię coś chyba. No dawaj. Hopla, dobra, mam cię. Aha. Okej, dobra. Czyli to musieliśmy co zrobić? Z tej strony? No. O, dobra, co? Chyba to musimy przytrzymać. No dawaj. Co jest? Aha, musieliśmy tutaj zrobić takie spięcie. Teraz mamy wodę, która przejdzie przez te rury. Teraz to rurę musimy tak sobie wziąć. No, dawaj. Dawaj. Musimy to przytrzymać. Żeby nam tutaj woda przyszła. Ej, chwilka, chwilka. No nie. O, okej, dobra. Czyli możemy tutaj przejść dalej. No musimy tą gałąź sobie wziąć.
No tutaj mniej więcej. Co jest? No dawaj, kurde, frajerze, ty. Hej, a jakbyśmy to rozdzielili teraz tutaj bardziej, bliżej. Dobra. Tym chyba będziemy mogli sobie popłynąć. W ogóle ciekawe, że ta woda zniknęła nam wtedy. I teraz patrzcie, kiedy ta woda nam znika. To się znika. Jeśli nie mamy. Strach przed utonięciem, chyba kurczę, chęć utonięcia. O, dobra. Czyli to mamy już tutaj. Czyli mieliśmy to na maksa dać. No dawaj, no dawaj, no co jest, kurde. Chyba jednak musimy to wziąć sobie. Trochę bardziej to proste, nie? Opa. Musimy to chyba dać na środek. Teraz to się rozkmini. Chyba udało mi się przeskoczyć. Teraz idziemy gdzieś dalej. Tą przemysłową dzielnicę. Okej, teraz musimy pewnie wejść tutaj gdzieś. To jest jakaś smoła? Aha, czyli jakaś smoła to jest pewnie. Na szczęście się od tutaj odradzamy. Tak, czyli potem się mogę wspinać. Dobrze jest wiedzieć. A skok wiary? A nie trzeba było robić skoku wiary. Teraz to, kurde, przesuwamy tego boksa. A tutaj chyba już wiem, co trzeba będzie zrobić. Właśnie, bo teraz się nam poziom wody podwyższa. No i kurde, giniemy. Musimy na tej skrzynce wtedy sobie stanąć.
To jak to teraz zrobić, żeby potem nie zginąć, bo tutaj gdzieś będą kolce, z tego co pamiętam. Z tego co widziałem na filmach. Chyba teraz nic nie robię, tylko po prostu stać nad tym. Chyba. Ajajaj. No i co teraz? Aha, dobra, bo to się nam zatrzyma. No tak. Wtedy będziemy mogli sobie to przesunąć, to pudełko. Jakoś tak będzie. No, bierz to pudełko, no. Uff, za daleko od pudełka byłem. Czy pudełko, skrzynia jakaś. Wygląda w ogóle jak jakaś kula dla tych, co na przykład nie mają nogi. A, stójmy może tutaj. I dalej, kurde, się jednak co się nas zatrzyma na. A szkoda. Czy musimy to po prostu szybko przesunąć? Dobra, musimy tutaj przejść, po tej drabinie przejść. Po coś ona jest. Bo teraz wskakujemy sobie na tą skrzynkę i teraz na tą drabinę trzeba będzie wskoczyć. Zanim nas dojadą kolce. Myślę, że teraz. No. I teraz co? Teraz trzeba wziąć kolejną skrzynkę. No, jak już czasu mamy dużo. Ej, nie przekrzywia mi się. Nie! Pani! Dobra, i teraz to jest koniec? Nie. Aha, dobra, czyli tutaj się zakończyło. Nie! Dobra, na szczęście mam tutaj czas. Teraz trzeba przeskoczyć tutaj, dobra. I git. Aha. Czy coś się nam znowu tutaj zrobi? Dawaj. Co się nam znowu podwyższa poziom wody. Co teraz tutaj musimy pewnie zbyć. No bo to trzeba odkorkować. Nie, nie trzeba odkorkować. Myślałem, że to jest jakiś korek.
No dawaj. Ej, co? Co? Ej, panie, to... Aha, dobra. My tą kulę musimy dać, żeby to nam otworzyło. Żeby nam otworzyło, no żeby nam to dało. Dobra. Aha, to musimy chyba popchnąć. No, o Jezus. O nie, nie wyszło. Dobra, co? Czyli jak to przejdzie sobie tak w tą stronę, no to wtedy musimy to... Musimy... O nie! Dobra, próbujemy jeszcze raz. Hop. Trzeba znaleźć odpowiedni moment. Jak to praktycznie wystrzeliwuje, to wtedy trzeba. Teraz. Aha. Dobra, dawaj to, kurde frajerze. No, dawaj to tutaj, ja No i dupa. Dobra, czyli musimy to po prostu przesunąć. No, czyli nie musimy tego tak wywalać. Chociaż można spróbować. Hop, hop, hop. Dobra, mamy tutaj na styk czasu. W sumie czy na styk, aby... Nie, tak na styk to nie. No, nareszcie się to udało. A teraz to będzie oddziaływać balon. Nie. Co jest? Hop, dobra, udało się. A tutaj mamy tylko lampkę, więc prawdopodobnie znowu będziemy mieli tego kontrolującego nas robala. <clears throat> Tego nie przesuniemy. A to drzwi jak najbardziej. Teraz stąd pewnie spadniemy, więc lepiej sobie użyć drabiny.
Aha. Aha, dobra. Czyli trzeba to w ten sposób zrobić, by ten poziom wody sobie zrównoważyć. Okej, la. Za blisko. Znaczy, nie za blisko, tylko za wcześnie to wyłączyliśmy. Dobra, myślę, że zrobię tą zagadkę i może to po prostu muszę zostawić. No tak, musiałem to zostawić. Czyli tak może być tylko. Maksymalnie. Geronimo! No i co teraz? Ej nie, to tak nie można zrobić. Dobra, zakończę ten odcinek, bo już się robi 20 minut. Tak więc jeżeli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek, co tam jeszcze chcecie. Tak więc do usłyszenia i na razie.